Pandemia koronawirusa dosyć znacząco wpłynęła chociażby właśnie na wdrażanie Zielonego Ładu, ponieważ mniej więcej teraz powinny już się pojawiać jakieś akty wykonawcze i trwać rozmowy. Siłą rzeczy zostało to troszkę zamrożone i też środki, które miały być przeznaczone na Zielony Ład, będą pewnie odsunięte w czasie, bo mamy teraz inne wyzwania związane z koronawirusem. Globalnie energetyka wiatrowa czy, czy, czy słoneczna dosyć dobrze się przed koronawirusem obroniła. Oczywiście nie jest tak, że, że tego wpływu nie było, bo chociażby każdy, kto jest zależny od, od pewnego ciągu dostaw, czy to komponentów do elektrowni wiatrowych, czy, czy składowych do farm fotowoltaicznych, odczuł to, że, że, że ten łańcuch dostaw się zaburzył i, i terminy się przesunęły. Natomiast nie, nie jest to rzecz, która by tą branżę sparaliżowała. Pewne przesunięcia czasowe są mniej lub bardziej odczuwalne w zależności od kraju i od technologii. Natomiast w skali mikro, chociaż może nie mikro, ale też makro, obserwujemy to, że po raz pierwszy od dłuższego czasu spadła cena energii elektrycznej na, na towarowej giełdzie. Wynika to z tego, że zamrożenie gospodarki spowodowało mniejsze zapotrzebowanie na energię, ale moim zdaniem jest to, jest to chwilowe. Myślę, że kiedy zaczniemy tą gospodarkę odmrażać, kiedy wszystko wróci na, na poprzednie tory, to, to wzrostu cen energii nie zatrzymamy. To jest takie chwilowe zawahanie, tego nikt z analityków nie przewidywał, co się wydarzy na świecie. I mamy taki, taki mały ząbek na wykresie, że, że ta ceny energia, energii spadły, natomiast w dłuższym terminie czasu myślę, że wzrost cen energii nie da się zatrzymać przez kowida. A, a my bezpośrednio też nie, nie odczuliśmy wpływu koronawirusa na elektrownie, które już funkcjonują, bo zarówno serwis, jak i wszystkie inne prace administracyjne trwały, może w nieco zmienionym modelu, ale, ale nie były zaburzone. To, co, co odczuliśmy faktycznie, to są postępowania administracyjne, ponieważ utrudniony dostęp do urzędów, praca zmianowa powodowała, że pewne procesy, które, które zwyczajowo trwają określony czas, trwały dwa, trzy razy dłużej, ale też powoli wraca to do normy, więc yy, powiem szczerze, że chyba O Z E jako branża yy, zdała egzamin odporności na koronawirusa. Jednak w dużej mierze opieramy się o, o produkcję energii yy, przy wykorzystaniu technologii, a nie zasobów ludzkich, yy, a te zasoby ludzkie ograniczają się do pracy albo administracyjnej właśnie, albo od, yy, od pracy serwisowej. Nie zauważyłem w naszych inwestycjach, żeby koronawirus jakoś znacząco nam tutaj plany pokrzyżował. Jeden taki obszar, który, który faktycznie wymagał przestoju, to jest poszukiwanie turbin dla naszych projektów za granicą. No, ze względu na ograniczenie w poruszaniu się musieliśmy te plany o, o kwartał odłożyć, natomiast powoli wraca to wszystko do normy i, i poza tym krótkim przesunięciem czasowym nie odczuwamy tego dosyć istotnie.